Siemanko, kolanko, to ja, wasz ulubiony youtuber i dzisiaj <laughs> jesteśmy w odcinku specjalnym z moim bratem ciotecznym, który od niego jestem lepszy. Tutaj zob- zobaczcie, jaki ma słaby profil.
Nie, nie jesteś lepszy. <laughs>
A ogólnie to ty się przywitaj.
No siema, siema.
No i dzisiaj sobie...
Wpadajcie na mój kanał Didek jeden dwa trzy.
No właśnie, poprosił mnie tam, to tam wypromuję go. No to wbijajcie do niego na kanał.
Jeszcze nie ma żadnych filmików, ale będą na spokojnie.
Wpadajcie do niego na kanał Didek jeden dwa trzy, link postaram się z-, w opisie dać, a my bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Dobra, dawaj, nie wiem co gramy, pary. Nie biorę, nie biorę Tika.
Jesteś gotowy? No to jest gówno. No.
Czekaj, ja nie no, Mortisa nie biorę.
Dawaj szybko, rusz dupę.
Ale kogo mam brać? Mów.
Gówno, co chcesz.
Dobra, biorę Tarę.
Nie tarę. Dobra, chuj ci w dupę.
Tara jest O P.
To znaczy, ja nie, <laughs> ja nie przeklinam, nie. Wymarzę to. Dobra, lecimy. Tam już Nita czy coś takiego było. Się nie znam. Dobra, już jeden. O, tam są trzy, dawaj po trzy lecimy.
Fuu, o mi.
O, lagi mamy.
A ja nie.
E tak. Widzisz, co zrobiłeś? I cyk, cztery. Jak to się nazywało?
Ale co?
No to, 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 to.
Power Cube.
Power Cubesy.
Power Chips.
Power Chipsy, jak to się mówi teraz w czasach. O, on już ucieka, no to i ja wejdę do krzaka.
Ale po co ty wchodzisz do krzaka?
No bo...
Bambo jesteś.
Tak, ja mam więcej puch od ciebie.
Dawaj, na, następny ten to y, krzak to lawa. Albo nie, bo będziemy tak czy tak musieli na środek iść, to nie. Bo ta mapa akurat jest pod krzak.
Pa, jak my ich zabijemy, zobacz. Oj, weszłem do krzaka. Pa, ja go wezmę tak z zaskoczenia, pa, bo oni się biją. I ja ich wezmę tak bombę na oko.
No nie idź tam! Jest, zabij.
Pa, jak mnie zabili. Dobra, leć.
O ty. O Jezu!
Może byś uciekał.
Uciekłem.
Jak już mówiłem, jestem lepszy od niego.
Nie, nie jesteś lepszy, mam więcej pucharków od ciebie dwa razy.
Cicho, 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 cicho. Cicho. To dwa razy weź.
No ile masz pucharków? Dwa tysiące, a ja mam cztery.
Dwa pięćset.
No, a ja mam cztery tysiące.
Czemu siedzimy w krzaku?
No bo czekałem na ciebie.
Trzeba emocji trochę dodać do tego odcinka. Paty po. Bierzemy go na bombę?
No dawaj.
No to lecimy.
Czekaj. A!
Łocie, panie.
Czekaj, bo on ma problem ewidentny. Dawaj go.
Pum, pum, już mnie zabili. Widzisz? Ty mi tak właśnie głupie pomysły dajesz.
No,
Od osiemnastu lat. No bierz ich na... na trawę. No pa, zabiłeś ich. Ej, poczekaj na mnie z Power Cubesami.
no nie mogę.
Ty psiulku.
To też się wytnie.
No, to też się wytnie.
Widzisz, zabiłem go.
A, bo, bo ty się już odrodziłeś, to to.
No.
Dobra, easy.
Easy game.
Widzisz, ostatniego ja zabijam.
No i widzicie, jak teraz się w tych czasach gra.
Plus dziewięć. Jak myślisz, ile ten filmik potrwa?
Dwie godziny.
Tam, dwie godziny filmik.
No.
Chyba live dwie godziny.
Dobra, zbieramy skrzynki, a później...
Nie no, dawaj, będzie, cie- będzie ciekawsze, nie?
A później o... A później opening miał być. I cyk teraz, i cyk teraz taki spike.
Ta, o. Dobra, weź Leona. Dobra, jak kto, kto chciałby mieć Leona, pisze w komentarzu.
Sprzedam konto za darmo.
<laughs> Ta, sprzedam konto za darmo, chyba oddam. Dobra, kto by chciał Leona y, ten mieć jako kartę, pisze w komentarzu, co może pisać.
Gramy. Sutki. Hashtag sutki. Ja mu przypnę serduszko i ma szansę na wygranie konta.
Ta, odda, weź os...
Oddam. Jak to konto jest gówno warte, jak ja bym ci pokazał inne. Tam jest sto tysięcy puch. Typie. Wszystkie postacie wymaksowane.
Zakopany.
Nie. Ja nie umiem hakować. Dejram, dejram.
Dejram, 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 dejram.
Dobra.
Dejram, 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 dejram.
Tutaj już jeden ten.
Anonimo... Ty! Jak oni się kampią pewnie w tych krzakach, że, że tak zabijają się.
No to walimy ich na dziąsło.
Ty, ale ty idź pierwszy.
No, czemu?
No bo ty masz więcej H P?
Ty.
I patrzcie, ty będziesz ich atakował, a ja będę pluł.
Pa, siedzi tutaj. Nie ma go.
Tak, siedź.
Siedzi tutaj. Nie ma go. Tutaj na pewno, na sto procent spa. Ty wiesz, co by się przydało?
Co?
Drugi telefon, żeby patrzeć, gdzie kto jest.
Ty ci te... Znaczy, ty pomyślałeś.
Widzisz, bo ja mam I Q powyżej temperatury ciała.
Chyba komar. Chyba komara.
Nie idź tam. Oj.
A gdzie ja tam idę?
Zamierzałeś.
Skąd wiesz?
Więc zapraszam do zasubskrybowania.
No zabij mnie! Nie idź tam!
No wow.
On do ciebie pójdzie, a ty...
Jak ja go walnę na dziąsło, typie.
Jednym power cube'em.
No tak. Jak on ile ma tych power cubesów?
Siedem.
Ta, siedem, chyba dwa. O, tam szelka.
Ile to ma trwać?
Walimy ją na dziąsło? Przegraliśmy.
Oni tu, oni tu przyjdą, nie?
Ty bez kitu, bo on ma siedem.
No.
No tego już nie wygramy. Oj, widział cię. Spierdolą go? Zabiłeś go! Nie. Wow. Good game.
On jest u mnie pewnie.
Albo u mnie. U mnie jest na sto procent.
No u mnie jest, chodź tu.
Lecę, lecę, lecę.
Strzelaj tam do nich.
To gówno zrobię bez siebie.
No wiem.
Przeważnie z jedenastoma power chipsami.
Dobra, ciul z nim.
Ciul z nimi.
Dobra, drugie miejsce.
Suba poproszę, bo jak nie to Didek...
O, dobra, wbiłem sobie tarę na jedenaście.
Bo jak nie to Didek jeden dwa trzy się powiesi.
Ta, powieszę się, weź się ogarnij.
Nie powiesi się, ale, ale usunie swoje konto.
Nie usunę swojego konta, jest zbyt cenne.
Cicho. Żlimy suby. No więc zagramy jeszcze jedną walkę, bo to już późna godzina, trzeba iść spać, dobra nocka i te sprawy. No więc... Chwilowa przerwa, bo brat mnie chciał pobić, ale ja go wyjaśniłem i teraz nie ma jednego zęba.
<laughs> Ta! <laughs> Dobra, dawaj jakieś... Nie, wiecie jakie jest najlepsze duo? Tara i Barley. To jest najlepsze, najlepsze duo, bo robisz tak, że Tara bierze przeciwników do środka, tak w sensie, wiecie o co chodzi, tym ultem, a później
Ja mam Barleya. Już nie bądź nim, bo będzie... To wygląda najbardziej prestiżowo.
a później y, Daryl tam też ulta wali, oni mają wtedy mało H P i Daryl dobija.
Tu dawaj, bierz. Tu bierz tego duosa.
Ty, a ja nie mam właśnie Barleya takiego złotego? Nie, nie kupywałem przypadkiem?
Nie masz. Nie mam wszystko. Nie kupowałeś.
Nie, nie kupowałem.
I co? Dobra, gramy duo.
Dobra, ale ty nie masz jednego skina, którego... <laughs>
No.
W ogóle piszcie, ile macie pucharków w Brawl Starsie.
O nie, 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 nie. Onanizacja. To zna...
A ty grasz autoatakiem, dobra.
No a jak mam grę...
O, zginąłem.
Psiulku.
I uciekaj od razu, blokuj im tam przejście tutaj. Rikoszetowi.
O.
sześć, pięć, cztery, trzy. Poczekaj na mnie, skoro dwa, jeden.
Weź, walimy ich na dziąsło. Dawaj za ścianę. Ja tutaj im przez ścianę już walę. Chatę na ryj. Gdzie te psiulki?
I uciekaj.
One tam są. No pa, walę ich na dziąsło.
O, bojku, bojku.
Kie... O.
Jaki jest twój cel, żeby zdobyć puchar?
Żaden.
Co? Zabij mnie, uciekaj!
Za późno!
Jezu, dzieciaku.
Wiesz, że jestem starszy od ciebie.
Nie.
Tak. Na szczęście zero pucharków. A ten twój...
Co?
No?
A ja minus jeden.
<laughs> Psiulek.
Jestem lepszy, tak czy tak.
Gówno nie lepszy. Dobra, zmieniamy, zmieniamy skina.
Tak? Pokaż moje konto.
Już im pokazywałem. Ale jeszcze pochwalę go jeszcze raz.
Trzy, sześć, dziewięć. No, dziewięć typów na piętnastym. Teraz chcę wbić na piętnasty tarę.
Proszę, on nie ma legendy, a ja mam legendę, więc...
No i co?
Dajcie mu suba na pocieszenie, a wtedy wylosuję się wam i jemu legenda. Ja wam to sugeruję, jak nie to... To, to nie wiem co. Dobrze, grajmy dalej. Do dziesięciu minut... O, do jedenastu, do trzynastu minut i kończymy ten odcinek, bo... Srać mi się chce. Nie.
To cięcie możesz <laughs> zrobić.
<laughs> Nie.
A nie, będzie słychać takie plum.
Bekę se ciśniemy.
Dobra. Piszcie też w komentarzach, e, jaki jest wasz ulubiony brawler.
On ma Q powyżej temperatury ciała.
Ta, komara chyba.
Pa. No, komara. Bo jak inaczej?
Jak on cię zaraz zabije?
Nie zabiję, zobaczysz. Piu, piu, piu. O, ty miałeś rację.
Zabicie?
Nie.
Chyba tak.
Ale zaraz zabiję. No, psiulku, zostaw mnie.
Dobra, elo. Idę od ciebie. Nie no, żartuję, idę.
Tfiuci. To znaczy, wit brać.
<laughs> To też się wytnie.
Filcu ty.
<laughs>
Przeliwasz. Pa, jak się rzucił ten kot. Możemy gdzieś iść, bo ten odcinek będzie nudny.
No właśnie, ty tu siedzisz w krzaku, a ja nie wiem.
No bo ty siedziałeś. Pa, walimy, walimy ich na pampersa.
A, nosisz pampersy.
I cyk, nie żyje. Łocie, panie!
Eee. Drugie miejsce. Dobra, dawaj jakiś tryb gramy. Bo to nie może tak być, że cały czas dodaje nam pucharków.
Dobra, to będzie ostatni meczyk. I kończymy ten odcinek. Pamię...
Chyba że się zmierzamy jeden na jeden na boty.
Dobra. Ale nie patrzysz, co ja mam. Bo ja mam...
Ale nie gramy na bula, bo jak ja wezmę bula, to od razu giniesz.
Tak, chyba ty. Mam go na lepszym.
Tak?
Na której go masz go randze?
Dawaj, utwórz ten serwer. Ten, ten.
Ranga się nie liczy. Pozi- moc się liczy.
No, na której masz mocy?
Zaraz ci powiem. Gdzie tu jest? Sześć. Moc sześć. Mogę, mogę ulepszyć na siedem.
Serio? Taka mała? Mm, ja mam siódmą.
Trudno, ale gramy bez bóla.
Co teraz ci? Łyso, bo jestem lepszy. Dobra, to...
Gramy bez bóla.
Dobra.
Peniasz? Dobra, ja już wziąłem.
Ale mam dla ciebie... Nie no, ty, ty już przegrałeś.
Wziął Bibi. <laughs>
Nie. Nie, nie. Dobra, to co? Gramy.
Wziął El Primo. Uśmiechnął się. <laughs> Zmieniłeś mapę?
No a jak?
A, wziął pewnie, bo...
Tak, jak ja, bo nie mam.
O.
Jak to jest możliwe?
<laughs> Dobra, oglądaj mnie.
Oglądamy, jak ten psiulek gra.
<laughs>
To też się wytnie. Żartowałem, nic nie wytnę.
Nie umiem.
Umiem. Ja lepiej hakuję niż ty.
Ty <laughs> Mówił przed chwilą, że nie umie hakować.
Nagramy jeszcze odcinek, jak hakować gry.